Dzień doberek, dzień doberek, dzień doberek, dzień doberek. Słowo Miłości na dziś, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Anna Antoniak, łączę rozwój z duchowością. Cieszę się, że jesteś na moim kanale. Możesz słuchać moich aplikacji na różnych aplikacjach, takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor, Apple Podcast. Możesz ich również słuchać na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu. Kochani, dzisiaj porozmawiamy o plotkowaniu, o plotkach. Wielu ludzi lubi plotkowanie, lubi plotki. Jak to jest z tymi plotkami, moi drodzy? Jak to jest? Jak to jest z tym plotkowaniem? Jakie Wy w ogóle macie zdanie na temat plotkowania? Lubicie plotkować? Czy nie lubicie? Wiecie, kiedyś miałam salon swój kosmetyczny, robiłam makijaże i paznokcie. I oprócz tego była pani kosmetyczka też i była fryzjerka. I zastanawiające było to, że <laughs> czasami przychodzili mężczyźni do salonu fryzjerskiego i byli panowie, którzy byli tak ogromnymi plotkarzami, że ja, słuchajcie, ja nie mogłam uwierzyć w to, że po prostu coś takiego może być. Nie wiem, jakie wy macie odczucia, jakie macie doświadczenia z tym związane, ale no, słuchajcie, ja siedzę z panią, robimy paznokcie, rozmawiamy sobie na jakieś tam tematy. Nie lubiłam nigdy rozmawiać i plotkować o innych, więc rozmawialiśmy zawsze, panie przychodziły do mnie już wtedy, żeby jakby nie to, że na piękne paznokcie, to jeszcze na to, żeby porozmawiać i wesprzeć ich na duchu, <laughs> więc ale to było sympatyczne. I chciałam powiedzieć, że czasami siedziałam i słyszałam, jak na przykład jeden pan przychodził i opowiadał, że to, a wiesz o tamtej, a tamta to to, no i ona z tym mężem. I ja, słuchajcie, ja aż musiałam wyjść zobaczyć, kto to mówi, bo nie wierzyłam, że to jest mężczyzna. Rozumiecie? On wszystko wiedział. Ponadto wiedział, co w jakim serialu jest. I kiedyś w ogóle <laughs> jestem właśnie w pracy i słyszę, że jakaś dyskusja się tam u fryzjerek jakaś wciągnęła na temat tego. No i wiesz, i ona zdradziła tego męża, a ten mąż teraz nie wie, co ma zrobić i lata teraz do swojego brata, a ten, a ta, wiesz, rzeczy spakowała i to, i dyskusja, tam oni dyskutują, i co oni zrobią, jak myślisz? Wiecie, no i ja mówię, ja pierdziu, co to w ogóle jest? No i potem mówię, no i potem jak już jakby to się zakończyło pod wieczór, tam coś rozmawiałyśmy z fryzjerką, żegnałyśmy się i ona, rozmawiamy, ja mówię, to a co to tam się wydarzyło takiego, coś mówię, ktoś naprawdę, mówię, jakby tak, taka, bo żeście się tam dzisiaj kłócili, aż prawie mówię o tą jakąś tam osobę, że ktoś tam kogoś zdradził, słyszałam. Ona mówi, no tak, no nie słyszałaś tego? I mówię, że no nie, no jak to? Mówię, przecież to jest wielka wiadomość.
Ja mówię, nie, no tylko żeście się tak krzyczeli, tak żeście się tu kłócili, że po prostu my z klientką, wiesz, nie wiedziałyśmy, o co chodzi, nie? I okazało się, i pani fryzjerka mówi, no bo tam, nie pamiętam już teraz, ale załóżmy, w M jak Miłość Mariola zdradziła Janka. I ja sobie myślę, oh no, oh no. Cała afera, która trwała, nie wiem, z 10-15 minut i wielkie krzyki jakieś tam, wiecie, tu, jakieś rozmowy takie, a wiesz, a to, a tamto, a to się działo. I my z klientką, która akurat była wtedy, to mówimy, no kurde, no naprawdę to rzeczywiście kobieta pojechała, nie? Grubo. A to się okazało, że to jakaś sensacyjna scena, która wydarzyła się w M jak Miłość i wszyscy tam oglądali, więc dyskutowali sobie na ten temat. Pracowałam kiedyś też w takim salonie, słuchajcie, zanim jeszcze otworzyłam swój salon, w jednym z takich salonów, które miały renomę w moim mieście. Bardzo lubiłam moją szefową, była kobietą, która jakby wyszła, tak jak ja, z niczego i doszła do naprawdę sukcesu, który osiągnęła sama. I bardzo ją ceniłam, dużo mi pomogła, dużo mi nauczyła, naprawdę jestem jej wdzięczna i zawsze była ciepłą, miłą kobietą. I pracowałam z dziewczynami i co zauważyłam właśnie wtedy, że kiedy ona była, no to było wszystko fajnie i tak dalej, kiedy jakby ona wychodziła z salonu, jechała coś załatwić na miasto, a nie było na przykład kogoś, to było na przykład obgadywanie. Bardzo mi się to nie podobało, nigdy nie uczestniczyłam w tym, nie lubiłam dyskutować, albo mówiłam, po co w ogóle wy o tym mówicie, nie? Po co w ogóle, jaki to jest sens? I to jest z drugiej strony takie obgadywanie jest też fałszem i ja nie lubię ani obgadywania, ani fałszu. Zawsze się pytam też osoby, ale jaki to ma wpływ na twoje życie, jeżeli mówisz na przykład o tym czy o tamtym? Jaki ma to wpływ na twoje życie, jeżeli ty opowiadasz o kimś? Co cię to obchodzi? Jaki to ma sens? Czasami jestem gdzieś, no może teraz już nie, bo nie mam takich znajomych, ale jeszcze kiedyś na przykład byłam na jakimś przyjęciu i tak dalej. I wyobraźcie sobie, że słyszę, oni debatują na temat tego, na temat tamtego i w ogóle. A ja siedzę sobie, wiecie, z boku, coś tam oglądam. No i mówią, Ania, ty nic nie powiesz na ten temat? Ja mówię, nie, ale dlaczego? Dlatego, że mnie to nie interesuje, to jest ich życie. Po co wy w ogóle na ten temat dyskutujecie? No ale jak? To przecież nie można tak, wiecie, no bo to tam na temat rodziny i debatują na czyjś temat. Ja mówię, ale jakie to ma znaczenie dla waszego życia? Po co wy w ogóle o tym mówicie? Zobaczcie, jak wy się zachowujecie i ile energii wy wkładacie w to, żeby powiedzieć i obgadać kogoś. Jaki to ma sens? I pytanie do ciebie jest, czy ty lubisz obgadywać, czy ty lubisz, wiecie, mówić o kimś. I zawsze się wtedy pytam, co to zmienia w twoim życiu? Co dobrego niesie to dla twojego życia, tak? Jeżeli interesuje cię życie innych. I zobaczcie, często musicie spojrzeć też na ludzi. Często ludzie, którzy obgadują innych, którzy interesują się życiem innych, mają niepoukładane swoje życie. Ja zawsze mówię, człowiek nieszczęśliwy Interesuje się życiem innych i obgaduje też ludzi, dlatego, że jego życie jest do kitu, po prostu. No bo gdyby on był szczęśliwy, gdyby było wszystko u niego dobrze, no to jaki sens w ogóle jest zajmować się kimś innym, jak on jest szczęśliwym człowiekiem? On ma swoje pasje, on coś robi, ona, nie wiem, chodzi tańczyć, ona ma dzieci, wiesz, zajmuje się tym, zajmuje się tamtym, ma swoje rzeczy, które gdzieś ją pasjonują, tak? Ma rodzinę. No to jaki grzyb mnie obchodzi, czy ktoś zrobił kupę, albo czy ona, nie wiem, chodzi do fryzjera tam czy tam. No to niech sobie chodzi. Jeżeli uważasz, że to jest dla niej dobre, to fantastycznie, cieszę się. Ja w ogóle cieszę się, kiedy ludziom coś wychodzi i jest mi przykro też, kiedy ludziom czegoś się nie udaje. A ludzie, którzy obgadują, to najczęściej, a widzisz, nie wyszło i a zobacz, o, widzisz, o, ma teraz, proszę, taka gwiazda. <laughs> I teraz, o, pamiętam, jak o mnie mówili kiedyś, kiedy jeździłam Mercedesem salonu, to mój były mąż mówił, to mogę od razu powiedzieć, więc tak, miałam samochód Mercedesa salonu, to jakby on kupił to dla mnie, no ale kiedy odeszłam od niego, więc no, został dla niego, no bo tak mnie bardzo kochał, że mi nie mógł mi tego dać, no bo miłość, wiecie, no, kosztuje, tak, więc Mercedes został u niego i jeździłam wtedy Audi, więc stało mi się coś tam z tym, ze światłem. No i poprosiłam go, czy może mi pomóc. Oddał to do mechanika i tak mi oddawał, i tak mi mechanik robił, bo ja się nie znam kompletnie na samochodach. Znaczy znam się na samochodach, wiem, że jeżdżą, umiem nimi jeździć i super, bardzo lubię, naprawdę, lubię w ogóle samochody, ale nie znam się na jakichś takich rzeczach technicznych, nie mam pojęcia, po prostu wsiadam i jadę. Więc wiedziałam, że on się zna, no to poprosiłam go i półtora miesiąca nie jeździłam samochodem. Była akurat jesień i musiałam mojego synka zawozić do przedszkola i pamiętam, się śmiał z moimi znajomymi wtedy jeszcze, którzy poszli jakby za nim, kiedy odeszłam, i śmiali się ze mnie, że gwiazda teraz, proszę, z Mercedesa, teraz w tramwaju jeździ, nie? Więc no tak, było mi przykro oczywiście, ale z drugiej strony, wiecie, ja zawsze sobie mówię, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, naprawdę. I wszystko do każdego przychodzi w odpowiednim momencie. I słuchajcie, ja do tej pory jeżdżę tramwajem i przyznaję się do tego bez bicia. I jeżdżę samochodem, dobry samochód mamy, ale jeżdżę też tramwajem i bardzo lubię nawet tramwajem jeździć, bo jest mi o wiele lepiej. Jak ja sobie wsiądę do tramwaju i przyjadę 2 km czy 1,5 kilometra w 9 minut. Dla mnie to jest w ogóle sztos, nie? Że ja mogę skorzystać, a że mam taką dobrą komunikację tutaj u siebie, że ja naprawdę jestem mega za to wdzięczna. <laughs> Więc Jak mam się pchać w korkach i stać pół godziny, 2 kilometry czy półtora, to ja dziękuję, naprawdę, albo wolę się przejść, albo rowerkiem. Czekam, słuchajcie, czekam na wiosnę. Ja rowerkiem wszędzie, wtedy zasuwam normalnie, wow. Więc nie oceniam też ludzi. Znam ludzi, którzy mają naprawdę wielkie osiągnięcia, dużo pieniędzy. Jakbyś spotkał tą osobę, to byś w ogóle nawet nie powiedział, że to jest ktoś, kto ma pieniądze, bo on jeździ też tramwajem, on jeździ rowerem, po prostu hulajnogą sobie jeździ, normalnie ubrany, nie ma żadnych, wiesz, świecących butów, ani nie ma napisów wielkich na koszulce, nie wiem, Levi's albo Coco Chanel, albo cokolwiek innego. Nie ma takiej potrzeby, dlatego że zna swoją wartość. Pamiętajcie, że ludzie, którzy znają swoją wartość i obracają dużymi pieniędzmi, nie potrzebują poklasku, nie interesują się życiem innych, nie zgłębiają się w to, co ktoś, a czemu ktoś, dlatego że oni mają swoje życie, cieszą się tym, co mają, mają też swoje problemy, mają swoje troski i mają swoje radości i im jest dobrze, mają swoje środowisko. Im wyżej jesteś, tym ludzie są inni, chociaż na wyżynach też, słuchajcie, zdarzają się wybryki i wszędzie się zdarzają wybryki, także zdaję sobie z tego sprawę, ale ja na przykład, jeżeli poznaję ludzi naprawdę na poziomie, to oni, wiesz, oni nie zadają mi pytań takich, a co tu nosisz, a gdzie i tak dalej, albo obgadują. Nie ma w ogóle tam, nie ma czegoś takiego, naprawdę. Nie ma czegoś takiego. U nich jest szczerość, jest pomoc, jest to, co możemy razem zrobić. Oni mówią o, wiecie, mali ludzie mówią o innych ludziach, tak? A duzi ludzie mówią o tym, co mogą zrobić, tak? Co mogą zrobić, co mogą wnieść do świata. I to jest, uważam, fantastyczne. I dlatego pytanie jest do Ciebie. Ty jesteś mały, czy jesteś duży? Jak jest u Ciebie? I chciałabym Wam jeszcze tylko króciutko przeczytać fragment, oczywiście z Biblii. Dlatego, że nawet w Biblii jest na ten temat napisane. Słuchajcie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Mhm. Dobra. Poczekaj, gdzie to było? Nad sobą świadectwa. Mhm. O, obciąża je wyrok potępienia, ponieważ złamały pierwsze zobowiązanie. Zarazem uczą się też bezczynności, krążąc po domach. Nie tylko są bezczynne, lecz i rozgadane, wścibskie, rozprawiające o rzeczach niepotrzebnych. Zobaczcie. I jest to, moi drodzy, z 1 Tymoteusza 5.
I tu jest mowa o kobietach, o ludziach, tak, którzy chodzą w taki sposób, szczególnie o kobietach, które nic nie robią, tylko obgadują. I pytanie do kobiet, jeżeli mnie słuchasz, czy ty, jak idziesz właśnie, to czy obgadujesz? Czy jesteś taką osobą, tak? Naprawdę zachęcam do tego, żeby zająć się sobą, swoimi sprawami. Ja zawsze mówię, zajmij się swoimi sprawami. Zajmij się, niech oni sobie żyją, a ty zajmij się swoimi sprawami. Spraw, żeby twoje życie i twoja rodzina miała lepiej. Porozmawiam jeszcze na ten temat, bo nie jest to jakby dokończone, więc do usłyszenia, do zobaczenia. Bye!
Oh, thank you.
Witam Cię, mój słuchaczu, moja słuchaczko. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Wierzę, że te krótkie przesłania i te dłuższe, które słuchasz, oddziałują na Twoje życie w sposób pozytywny i wzrastający. Napełniają Cię miłością, wiarą i dają Ci jakby pęd do tego, żeby zmieniać swoje życie na lepsze i być lepszym człowiekiem. Jeżeli czujesz w sercu i chciałbyś pobłogosławić ten projekt i to, co tutaj robimy, to, co robię, to zapraszam Cię, możesz w poniższym linku tutaj na Patronite zasubskrybować i po prostu wspomóc to, żebyśmy mogli tworzyć coraz bardziej wartościowe treści. A w tym roku mamy naprawdę wiele planów, nie dość, że wydać książki, poprowadzić szkolenia, to jeszcze spotykać się z ludźmi, którzy osiągają niesamowite sukcesy w Polsce. Będziemy przeprowadzać z nimi wywiady i na to wszystko potrzebujemy również wsparcia, więc wierzę, że Bóg po prostu poprowadzi nas tak, żebyśmy mogli dać Ci jeszcze więcej wartości. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.